Cześć, kłania się Piotrek, redakcja Think About. Dzisiaj testujemy dysk ADATA HD710M. Jest to takie urządzenie o pojemności 1 TB, odporne na upadki, odporne na wodę, odporne na kurz. My teraz będziemy sprawdzać właśnie jego odporność na wodę. Zgodnie ze specyfikacją jest to urządzenie, które ma normę IPX8, czyli wszystko co powyżej IPX7 zgodnie z ustaleniami między producentem a użytkownikiem. Natomiast polski PR wspomina, że oni zapewniają ze swojej strony wodoodporność do głębokości 1,5 metra przez czas około godziny. Ja tutaj przygotowałem akwarium, mamy tutaj około 30 cm wody. Będziemy trzymać ten dysk przez godzinę, myślę, że na większej głębokości i tak nie ma sensu. Dodatkowe testy możecie zobaczyć w naszej recenzji na portalu Think About, tam jest pełen test. Teraz wrzucam dysk do wody. Poczekamy godzinę, zobaczymy, co się tak naprawdę stanie i czy będzie działał. Jeszcze zrobię zbliżenie, że już pływa. No i do zobaczenia za godzinę. Zgodnie z obietnicą po godzinie wróciłem, żeby wyciągnąć nasz dysk. Przyniosłem ze sobą również kabel, żeby od razu móc sprawdzić, czy woda mu nie zaszkodziła. Wyławiam Adatę, wziąłem ze sobą ściereczkę, żeby go wytrzeć. Mimo wszystko woda mogłaby się dostać do środka już po otwarciu osłonek, dlatego należy go dokładnie wytrzeć. Tarty dysk możemy podłączać. Widzę, że tutaj się dostała jakaś minimalna ilość wody. Nie wiem, czy to będzie widać na nagraniu. Jest dosłownie 2-3 kropelki. Podłączymy dysk do komputera. No i słychać, że komputer go wyszukał. Mamy dysk działający. Tak więc jeżeli chodzi o wodoodporność, wszystko się zgadza, przynajmniej jeżeli chodzi o zalecenia krajowej, tutaj lokalnej agencji PR. Jeżeli chodzi o zalecenia zgodne z normą, dokładnie sprawdzać już nie będziemy. Oprócz tego testu znajdziecie u nas również kilka zdjęć z tego, jak próbowaliśmy go utopić nad morzem. Również po tych zabiegach nic mu się nie stało, więc w tym wypadku naprawdę możemy powiedzieć i zapewnić, że raczej ciężko go zepsuć z wykorzystaniem wody. Dzięki, do zobaczenia. Pełna recenzja jest do zobaczenia na thinkabout.pl.
Dorzucamy jeszcze jeden test. Producent deklaruje, że ten dysk jest odporny na upadki. Wedle jego danych powinien wytrzymać upadek w wysokości 1,80 m. Jest to o tyle ciekawe, że jest to dysk klasyczny, nie mamy tutaj żadnej pamięci flash, dlatego nie powinien być aż tak bardzo wytrzymały. Natomiast mamy oczywiście tutaj gumowaną obudowę, która zapewnia jakiś tam stopień amortyzacji. Nie jestem przekonany, czy aż tak dobrej, jak zapowiada producent, dlatego to sprawdzimy. Nie potrzebuję żadnej miarki, akurat ja mam 1,80 m, dlatego łatwiej mi jest sprawdzić, co się stanie przy tej wysokości. No i chyba pora go upuścić. Uderzył dosyć płasko, odbił się efektownie. Mam przy sobie laptop. Podłączam dysk, zaraz przyniosę do Was. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać. Natomiast jeżeli chodzi o dysk, jak najbardziej bez problemu został wykryty. Wygląda na to, że został całkiem w dobrej kondycji. To tyle, to ostatni test. Do zobaczenia. To oraz więcej recenzji znajdziecie w serwisie thinkabout.pl. Poniżej znajdziecie linki zarówno do naszej strony, do recenzji tego produktu, jak również do naszego fanpage'a, Instagrama, Twittera. Zachęcam do polubienia. Do zobaczenia w kolejnym nagraniu.